Musiałem umyć ręce bardzo dokładnie, niczym chirurg przed zabiegiem, żeby napierdalać z chirurgiczną precyzją.
2 na 2.
Robimy to.
2 na 1.
Robimy ich na pizdę, przecież to jest łatwa gra.
Plecy, uwaga, nie ma.
Nic nie zgała. Kurwo! Rucham was wszystkich, kurwa! Tak jest, tak jest!
Wychylaj z plecami.
Kurwa!
Case Drop EU. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop EU.
Polisz kurwa Niko! Jechanka! Z tymi profilami.
Topciu. 3 złote. Mateuszku, mam prośbę, czy mógłbyś przybliżyć się do monitora, bo właśnie będę kończył. Dziękuję, kocham cię.
Co będziesz kończył? Nie, no weź tam. Nie. Tak, nie, to nie. Trzymaj to, Pewor, ktoś się wychyli tu.
MTW musi wyjść.
Ja przechodzę backline przy smoka, okej?
Próbuj. Leży MTW.
Jeden krótkiej chyba.
Co jest?
Panie Knucie znaczy Knucie.
Backline.
Krótkie jest.
Cię Mateusz Pagokso.
Backline cały czas.
Wardęga grany.
A wiesz, gdzie pozycja na Wardęgę?
No, na tikecie.
No. Palę rampę i do włącznik. Wyszedł, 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 a! Dlaczego?
Wardęga dusi!
Wardęga.
Wardęga, halo!
A ten Wardęga chodzi, co?
Dobrze!
Wardęga tutaj robi! Tak jest, tak jest, Wataha do boju! Tak jest i na Wardęga Esik!
A, se zajebał!
Tak jest. Słuchaj, zacznijmy od tego, że to nie było do ciebie to, co padło z moich ust. Po prostu ja w ogóle nie chciałem się już tłumaczyć, musiałem jakoś wybrnąć. Ja chciałem powiedzieć kurwa, a powiedziałem kurwo. Pierwsze, co mi się z kurwo skojarzyło, no to powiedziałem, że to do Tomka było, no i...
Ty jesteś kurwą.
Co? Ale mówię ci, ty tuchecie, że to było, że kurwa chciałem powiedzieć.
To mi się źle skojarzyło, sorry. No, ja chciałem kurczę.
A ty mnie tak powiedział.
<laughs> Nie, to
Ja pod schodem.
Leży.
Gala na wyjściu jest.
Ten drabinkę zbił.
Na gali obity, nice.
Leżę z tej gali.
Nie no, chcę sobie coś zrobić też.
Dżungla, okno poszedł, będzie odpikać okno zaraz. Żartowałem.
Chuja se mogę zabić najwyżej, w imadło wsadzić, CT. Kampi tam. To jest ten DB, Paweł, co cię też wkurwił tak na tym domku B. Ściana mam jednego, ale nie zabijam.
Dobrze, Pago.
Kurwa, ściana. Jebałem.
Odnoga lewo.
Trzeba mu znowu na plecki rzucić.
Nie blokuj! Nie blokuj, ty wąsie!
Ja tu za WP gram, nie widzisz?
Wrzuciłem pakę, bo raczej B, no.
Tomek, daj mu pakę, bo on biegnie.
No daj, masz, daj. Patrz, co robię.
<laughs> Co no kurwa?
Co?
<laughs> Nie, ja nie gram.
Chuj ci w dupę!
Ja nie gram, kurwa, Nexta. Ja nie gram Nexta, ty. Na B, panowie.
Ameby pierdolone.
Chodźmy A.
Kurwa, odpaliło mi się na streamie.
Maybe last.
Magiczny famas, ja muszę go zdobyć. <laughs> Ale jajca! Zresztą, no, Pieczar już znał twoją analizę.
Musisz dojść do wąsa nauki. No
Aha, do wąsa na nauki.
nie no, ja wolę fleszyki Pago. No to jest mój idol, tak myślę.
Moje bardziej zaskakujące.
Decoje kupuję, flesze. To są niskie rangi. Decoje nie działają chyba. Czy działają? <laughs>
Ale jajce.
Ja tam wolę prawilną szkołę najdów Pagusia.
O, powiem tak. Moje granaty są łatwiejsze i zaskakują. Nawet zespół swój potrafią zaskoczyć te granaty, także bardzo mi miło, że Kasia tak. Co ty dajesz?
Robię to no bo to lubię. Portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel pogrubię. Nowy samochód i dom sobie kupię.